Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku wagi na listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. Trójka denarów, czwórka buław, paź mieczy. Drugi tydzień dwójka buław, potem to mamy czwórkę mieczy i czwórkę kielichów. Trzeci tydzień królowa denarów, siódemka buław, hmm, piątka buław, o, o, o. No cóż, czwarty tydzień dwójka mieczy, dwójka mieczy, trójka mieczy, rydwan i jeszcze transformacja. No ponieważ są te miecze i te buławy takie, takie waleczne, można powiedzieć, jakaś, jakiś konflikt jest, to jeszcze weźmy tu cosik na grudzień. Rozpoczynamy tutaj, gdzie jest trójka denarów. No co to może być? Jakaś nowa praca lub jakiś, jakaś umowa, zlecenie, umowa o dzieło, coś takiego. Też jest możliwe, że tu takie pewne zadowolenie jest z, z pierwszego etapu jakiegoś przedsięwzięcia, no bo to, to nie musi być koniecznie tak, że coś tam będziecie malować czy coś, no jakiekolwiek przedsięwzięcie tutaj rozpoczęliście, to tutaj jest już zadowolenie. Już w pierwszym tygodniu to widać to zadowolenie. Ja nie mówię, że pierwszego listopada oczywiście, bo to jest dzień wolny, ale już w pierwszym tygodniu widać zadowolenie z tego, co zrobiliście do tej pory, ale to jeszcze nie jest koniec, bo, by, bo jeszcze musicie to dzieło dokończyć, czyli jest tu dzieło, które wykonujecie, obojętnie czy umowa o, dzie- um, umowa o dzieło, czy umowa o pracę tu była, czy, czy jakaś umowa zlecenie, w każdym razie wykonujecie jakąś usługę, jakąś pracę, z której jesteście zarówno wy zadowoleni, jak i osoby, które was tutaj zatrudniły, też są z was zadowoleni, czyli jesteście tu doceniani. To jest bardzo, bardzo ważne. Klienci też mogą was tutaj doceniać, być zadowoleni z was. Także tu zadowolenia jest bardzo dużo. No ale to skupienie na pracy jest też pokazane takie bardzo, bardzo mocno, czyli jest tu pewien pracoholizm, jest taka dokładność, przywiązywanie wagi do szczegółów. No i właśnie dzięki temu wasza praca jest wartościowa i doceniana. Cóż jeszcze? No możliwa jest też nauka dla niektórych. To dla, dla niektórych praca, dla niektórych nauka. Poszerzanie kompetencji, poszerzanie wiedzy, zwiększenie, powiększenie umiejętności. To jest potrzebne właściwie w każdym wieku, także to nie dotyczy tylko młodych osób, jeśli chodzi o to. Dobrze.
Tu jest pokazana biegłość w sztuce, czyli no wy dobrze wykonujecie swój fach. Cokolwiek robicie, dobrze to wykonujecie, bo macie już jakieś doświadczenie, jakieś umiejętności, a jeszcze możecie je tutaj sobie powiększyć. Jest tu pokazana regularna praca, czyli, czyli dobrze, że ona jest i dobrze, że jesteście doceniani. Teraz tu jest pokazywane jakieś no, świętowanie. No co to może być? No niektórzy mają urodziny, niektórzy imieniny, niektórzy mają tam jeszcze coś innego do świętowania. No może być nawet i ślub, bo tu jest takie, ale mo- mogą być zaręczyny na przykład. To nie, nie musi być koniecznie ślub, bo tak akurat listopad to nie, nie jest taki, taki chętnie brany, wybierany jako miesiąc ślubu. Chociaż ja akurat brałam w listopadzie, moja mama też brała ślub w listopadzie. No ale to jest karta, która mówi o jakimś świętowaniu, czyli nie musi być koniecznie ślub, natomiast dla niektórych będzie albo ślub, albo zaręczyny. I, i dla pozostałych, tak jak mówiłam, może mm, to być świętowanie urodzin, imienin albo jakiegoś szczęśliwego wydarzenia, bo wy możecie świętować na przykład to, co wam się udało, czy jakiś sukces w pracy, bo tu mówiłam, że jesteście doceniani. Możecie świętować też parapetówkę dla tych, co na przykład kończyli tutaj remont albo budowę domu, to będzie świętowanie, uczczenie właśnie tego remontu, czy zakończenia budowy domu, czy, czy jeszcze czegokolwiek innego, bo tutaj świętujecie w gronie innych osób, jest wesoło, jest fajne towarzystwo, jest impreza, jest no przynajmniej biesiadowanie, przynajmniej. No każdy w inny sposób będzie się <laughs> świętował, czy będzie mógł uczcić to, co mu się fajnego tutaj wydarza lub wydarzyło. Teraz mamy pazia mieczy. Paź mieczy hmm, mówi między innymi o plotkach, czyli trzeba uważać na plotki, na plotkarzy, na wścibskich ludzi. Nie dawać im powodu do plotek, no ale to nie zawsze jest takie proste. Przede wszystkim z waszej strony co jest ważne, bo to, że ktoś plotkuje, no trudno, trudno, on tak ma, on taki po prostu jest, no ale z waszej strony, jakie to ma znaczenie ta karta? Przede wszystkim mm, takie, że potrzebujecie informacji, ale prawdziwych, czyli nie opartych na plotkach, ale opartych na prawdzie, bo tylko takie informacje mogą wam się tu przydać, tylko takie mają dla was sens tutaj. No i macie ten miecz prawdy i macie tutaj przesiewać, odsiewać ziarno od plew, oddzielać to, co prawdziwe od tego, co nieprawdziwe i to, co wartościowe od tego, co niewartościowe, bo to jedno z drugim ma też związek. Jak coś jest prawdziwe, to będzie wartościowe tu dla was i będzie wam pomagało, natomiast to, co jest nieprawdziwe, no to po prostu odciąć się trzeba tym mieczem.
Teraz mamy tutaj dwójkę buław w drugim tygodniu, jakiś wybór. Może być lekko trudny, ale nie beznadziejnie trudny. Po prostu jest taka wskazówka, aby odwoływać się do podpowiedzi ze strony serca, do po prostu posłuchać własnej intuicji przede wszystkim, bo jeżeli posłuchacie swojego wewnętrznego głosu, to tutaj najlepiej na tym wyjdziecie, ale czy wy posłuchacie, to już zależy od was, bo tutaj mamy takie dwie energie, no nie, nie, nie widać tu szału, nie widać radości, co tu w ogóle jest. Jest gorsze samopoczucie, to po pierwsze. Po drugie jest no wręcz, wręcz jakiś żal, jakaś melancholia, smutek, niezadowolenie. Dlaczego? Dlatego, że nie zwracacie uwagi na potencjały, tylko skupiacie się na tym, co wam się nie podoba lub co wam się nie udało według waszego osądu. <laughs> Lepiej tak sobie nie osądzać, bo to w ten sposób sobie też szkodzimy. Jeżeli uważamy, że coś zrobiliśmy bardzo, bardzo źle, że coś się nie udało, no to też niepotrzebne to jest, bo to powoduje właśnie takie cierpienie niepotrzebne. Natomiast jeżeli nauczymy się na swoich własnych błędach, no to już drugi raz tych błędów nie popełnimy i będzie lepiej. Tylko hmm, no będzie lepiej, bo jest królowa denarów, czyli jest jakieś spełnienie w materii. Macie tu poczucie już zadowolenia w tym momencie i zaspokojenia swoich potrzeb materialnych, a nie tylko materialnych, także wzrasta wasze, wasze poczucie wartości. Po raz kolejny w sumie, bo tu też jesteście doceniani, więc, więc to też wam pomaga w, do, w dostrzeganiu swojej wartości. Natomiast tu jeszcze to poczucie wartości wzrasta. No, może to się wiązać z jakimś awansem w miejscu pracy, bo rzeczywiście zasługujecie na awans, a może się wiązać z zakupem czegoś, co wam jest potrzebne, o czym marzyliście, jakieś spełnienie w materii. Jest też pokazana równowaga i harmonia z najbliższym otoczeniem, no ale niestety później już jej nie ma, bo tu już jest niewesoło. Dlaczego? Dlatego, że jest jakiś konflikt. To może być konflikt wewnętrzny, ale też wiele wskazuje na to, że wy go postrzegacie jako zewnętrzny i no jest to, wygląda na to, że bronicie się przed kimś, walczycie. No czy to jest potrzebne, czy nie, no to już od was zależy, jak wy to chcecie, ale jest to duża strata energii. Zadowolenia nie ma żadnego, korzyści nie ma żadnej, więc ja tylko tak podpowiadam, no, że może lepiej by było się jednak uspokoić, bo tutaj no, jesteście w impasie, czyli w ogóle ta walka z kimkolwiek czy z czymkolwiek wam tu nie pomaga. To widać ewidentnie, że efektów pozytywnych nie ma żadnych, bo jest i trójka mieczy, i dwójka mieczy, no nie ma pozytywnych efektów, dlatego lepiej by było tej walki z wiatrakami zaniechać Uspokoić się, wyciszyć, bo wtedy jakaś podpowiedź z wewnątrz przyjdzie. Ja tu mówiłam, słuchać podpowiedzi z wewnątrz, słuchać serca. No a wy tu zamiast słuchać serca, to wy tu walczycie. No to, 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 to tu nie pomaga, tak jak mówię. Bo macie impas, nie wiecie co zrobić, czyli no, <laughs> być może jest to ten sam wybór co tam, a być może jakaś inna jeszcze sytuacja, ale tu wygląda to gorzej, no bo właśnie po tym konflikcie czujecie się gorzej i nie możecie się coś uspokoić, bo gdybyście się uspokoili, to by ta podpowiedź wewnętrzna do was, ona i tak do was przychodzi, tylko że chodzi o to, żeby ją usłyszeć, żeby ją poczuć, bo podpowiedzi ze strony serca, no to trzeba poczuć, a to można zrobić tylko w ciszy, w, w stanie uspokojenia. No jeszcze, jeszcze ta konfliktowa energia tutaj pokutuje, bo tutaj macie takie poczucie zranienia wręcz. Ale ta karta też mówi, że najczarniejsza godzina nadchodzi tuż przed świtem, czyli ten świt powinien wkrótce nadejść. No i tu nadchodzi takie ożywienie. Ożywienie to można uznać jako świt, tym bardziej, że tu już jest jasno. Tu były dwie karty takie ciemne, nieprzyjemne, właściwie cztery można powiedzieć, bo ten konflikt to tu też nie jest jasny, tylko jest ciemny, taki niezbyt ładny. Natomiast tu już jest rozjaśnienie, czyli te okoliczności zewnętrzne już tu będą wam sprzyjać. A jeśli chcecie iść do jakiegoś celu, no to tu jest przypomnienie, że cel można osiągnąć w ten sposób, że dochodzicie do jedności ciała, umysłu i ducha. Jeżeli nie dojdziecie do jedności ciała, umysłu i ducha, no to będzie wam trudno, tak? Dlatego tutaj jest to przypomnienie, że, że umysł powinien być w zgodzie, iść w zgodzie z głosem duszy, czyli cele umysłu powinny by, być zgodne z celami duszy. Wtedy do celu dojdziecie, ale macie tutaj też zakończenie jakiegoś etapu. No i dlatego ja to potem dodałam, bo tu nie wiadomo co dalej. No ale co to jeszcze może być? To, to może wiązać się też z jakąś transformacją, bo jest to w zasadzie karta też transformacji. Nie tylko, że zakończenie jakiegoś etapu, ale także otwarcie się na nowy etap, a to dzięki transformacji wewnętrznej, której dokonacie. Teraz tu mamy... A po tej transformacji co macie? Dużo możliwości wyboru, bardzo dużo i teraz, no właśnie, tam też był wybór, no tu też trzeba było decyzję podjąć, ale tu już możecie, bo już tutaj jest więcej tej jasności, już macie większą klarowność. Dzięki tej transformacji zapewne macie większą klarowność, wiecie czego chcecie, więc oczywiście wiecie też jednocześnie, że nie możecie wybrać wszystkiego, co tu się jawi przed waszymi oczami czy w waszej umyśle.
Bo nie wszystko jest tak samo realne, nie wszystko jest tak samo wartościowe i nie wszystko można zrealizować jednocześnie, bo to się tak nie da. Dlatego tu trzeba wybrać. I teraz chodzi o to, żeby wybrać to, co najlepsze dla was, a żeby to było możliwe, no to znowu po raz trzeci powiem, trzeba posłuchać głosu serca, bo tylko wasze serce wie, co jest dla was najlepsze. No i jak już wybierzecie to, co jest dla was najlepsze, no to trzeba to po prostu realizować. I ta realizacja jest pokazana, proszę bardzo, w formie takiej materialnej tu, czyli mm, możliwość realizacji czegoś w materii. Może ktoś będzie chciał, nie wiem, mieszkanie kupić albo wyremontować, wyremontować. Może chodzi wam o jakąś transakcję typu kupno-sprzedaż, czyli sprzedaż na przykład starego mieszkania lub starego samochodu, a kupno nowego mieszkania lub nowego samochodu lub <clears throat> mebli lub jakichś jeszcze innych rzeczy, jakichś urządzeń może do mieszkania czy do firmy, jeżeli ktoś ma firmę. Jest to karta szansy na spełnienie w materii, ale już taka bardzo konkretna szansa, bo tu już się coś zaczyna dziać. To, to nie jest tak, że to kiedyś za sto lat, tylko tu się coś zaczyna. To jest karta czegoś nowego, co się zaczyna dziać w celu właśnie spełnienia w materii. No, różne są te cele. Ja mówiłam, może wiązać się to z mieszkaniem lub z firmą lub może być to nawet też i nowa praca, jeżeli ktoś by chciał zmienić pracę. Bo gdyby ten konflikt na przykład był w miejscu pracy, ktoś może wam zazdrości awansu, może jeszcze tam czegoś, może zazdrości wam tego, że jesteście doceniani. To gdyby ten konflikt był w miejscu pracy i jeszcze tu, i chcielibyście tę pracę zmienić, no to to jest możliwe właśnie w grudniu. Tu się pokazuje, tak? Tu się ładnie pokazuje. A dla tych, co, co nie chcą zmieniać pracy, no to tak jak mówiłam, jakaś transakcja, jakaś, jakieś spełnienie w materii, które tutaj no, rozpoczyna się coś, jakiś etap. Tam mówiłam coś zakończenie, może być zakończenie pracy, może być zakończenie remontu, może być tam, nie wiem, zakończenie jakiegoś etapu w życiu, jakiegokolwiek, czegokolwiek może to dotyczyć. Natomiast tu jest coś nowego, co wygląda bardzo optymistycznie, bo to jest, bo ta karta mówi o możliwości spełnienia i takiego dosyć konkretnego, o jaki wam tutaj chodzi w zasadzie. Dobrze. Czyli ta pracowitość tu jest, tak podsumuję już. Tu jest pracowitość, ale jest też docenianie tej waszej pracowitości i dokładności. Tu jest radość, to jest jeszcze pierwszy tydzień. No tu mówiłam, walczymy o prawdę i, i zdobywamy informacje, które muszą być sprawdzone. Tutaj no tu są kiepskie energie, więc tu z tych energii jak najszybciej trzeba wyjść i rzeczywiście potraficie wejść w stan równowagi, co wiąże się ze spełnieniem w materii. No potem znowu energie zaniżone, pod rząd cztery karty mówiące o konfliktach, nieudanych relacjach z innymi osobami i wynikający z tego też impas. No ale ja tu mówiłam, jak to wyjść z tego. No posłuchać głosu serca, uspokoić, zrównoważyć tę energię Tu też jest pokazane takie zrównoważenie w tym rydwanie, że równoważycie przeciwstawne energie. To mogą być przede wszystkim emocje, no niestety to jest ważne i potrzebne. Następuje to zakończenie połączone z transformacją, wybór zgodny z głosem serca oczywiście, no i to spełnienie w materii. Tu się zaczyna, ale to, to jest coś, co rokuje bardzo dobrze. Przesłanie. Przemiana jest często skutkiem nie jakiegoś czynu, ale tego, z czego się zrezygnowało lub oduczyło. Czyli mówimy o przemianie. Tu jest karta przemiany. Ja mówiłam transformacja. Czyli ta transformacja jest skutkiem nie jakiegoś konkretnego czynu, tylko zrezygnowaniem z czegoś. Z czegoś tu rezygnujecie. Może właśnie z takich zachowań, z takich reakcji, bym powiedziała, z takich reakcji na innych ludzi, z takich nerwowych, jakichś mm, konfliktowych reakcji, z poczucia zranienia, o, bo tu jest poczucie zranienia pokazane. Z tego warto zrezygnować, bo wtedy wchodzicie w o wiele lepszą energię. No ale to wszystko tu właśnie jest powiązane. No i, i w tym grudniu macie tam tą możliwość spełnienia kolejnego w materii. Dobrze, to zdrówka życzę, do usłyszenia.